Autyzm to silnie różnorodne zaburzenie rozwojowe, w którym występować mogą nieprawidłowości między innymi immunologiczne, neurologiczne, motoryczne i inne. U dzieci ze spektrum autyzmu bardzo często obserwuje się zaburzenia przetwarzania sensorycznego, nadwrażliwość lub podwrażliwość na bodźce zmysłowe, wzrokowe, słuchowe, dotykowe, węchowe, smakowe, jak również proprioceptywne i te związane ze zmysłem równowagi. W zależności od rodzaju zaburzenia, niektóre bodźce mogą powodować u dzieci duży dyskomfort, innych dziecko może w ogóle nie zauważać czy wręcz ignorować. Mając na uwadze różnorodność i wyjątkowość dzieci ze spektrum autyzmu, stworzyliśmy bezpieczną przestrzeń, w której dziecko, nawet to najbardziej wrażliwe, może poczuć się jak w domu. Nasze sale przypominają dziecięce pokoje, są przytulne i dostępne sensorycznie. Pomieszczenia przedszkolne zachowują najwyższe standardy w trosce o prawidłowy rozwój i bezpieczeństwo najmłodszych. I to właśnie dzięki temu każde dziecko, nawet najbardziej wrażliwe, znajdzie tu swoje miejsce.